Cześć moi drodzy, dzisiaj chciałbym dosłownie w paru ujęciach pokazać Wam, na jakim jesteśmy etapie, bo jesteśmy już naprawdę przy samym, prawie samym końcu. Dzisiaj będzie taki właśnie szybki film, natomiast jeszcze nagram, myślę, że około 10-minutowy film, kiedy już dokończymy wszelkie prace i cały budynek będzie już totalnie na gotowo. No dzisiaj jesteśmy chyba, nie wiem, 98% prac ukończonych, więc myślę, że ten finalny film będzie za 2-3 tygodnie dosłownie. No dobra, więc co tutaj mamy? Mamy przede wszystkim, zobaczcie, mamy już wszędzie położone panele. Całość domu jest już też wymalowana. Mamy wszędzie założone punkty elektryczne. Tu Wam pokażę fajną rzecz, która mi się bardzo podoba. Zobaczcie, tutaj mamy takie przejście i to są kafle. Właśnie po to, żeby było tak praktycznie, że jak wchodzi się z zewnątrz, to najpierw można sobie właśnie tutaj zdjąć buty i dopiero kiedy wchodzi się do tego otwartego salonu z aneksem kuchennym, tutaj jest przygotowane na niego miejsce, no to już wchodzi się na panele. Tu jest właśnie też już, no, wszystko jest przygotowane, czyli mamy i wodę, i kanalizację. Tu jest przygotowane przyłącze siły pod płytę indukcyjną. Tak to wygląda. Dobra, to co chciałbym Wam pokazać w sumie takiego najładniejszego, to raz, że mamy już wszędzie wstawione drzwi, a dwa, że mamy gotową łazienkę. I zobaczcie, jak ona wygląda. Czekajcie, tak od samego początku pokażę. Mamy i wannę, i kabinę prysznicową. Zawsze jest tak, że panowie wolą kabinę, panie wolą wannę, więc tutaj, gdzie naszym potencjalnym klientem jest właśnie jakieś małżeństwo, czy no, tego typu tutaj przedział osób, no to zaspokajamy obie te potrzeby. Tak to wygląda. No mi się bardzo podoba. Dobra, idąc dalej. Tutaj wszystko też już jest wykończone. Tak naprawdę z takich prac, które nam pozostały, to pozostało nam chyba tylko elewacja. Elewacja, czyli praca gdzieś tam na zewnątrz. Jeszcze pokażę Wam garaż, tylko kurczę, tutaj nie mam światła, ale może coś tam będzie widać, chociaż no zobaczymy. Zresztą nie, no słabo widać. Dobra, to tylko Wam powiem, że tam, kurczę, nie widać. Mamy już też na gotowo piec podpięty. No i w sumie no faktycznie 2-3 tygodnie. O, tu mamy jeszcze sterownik do tego pieca. Taki moduł, gdzie można sobie programować temperaturę. No i wszystko jest już naprawdę na ukończeniu. Dobrze, moi drodzy, to za 2-3 tygodnie, jak wszystko będzie już takie naprawdę ukończone, to będzie jeszcze jeden film, gdzie pokażę Wam i z zewnątrz, i wewnątrz. Także dzięki wielkie i do zobaczenia. Hej!